Witajcie w salonie HOFF. Mam na imię Sylwia, jestem architektem wnętrz. Niemal każdego dnia wizualizuję Wasze wymarzone łazienki w salonie HOFF. W poprzednim odcinku poruszałam temat oświetlenia łazienkowego. Zachęcam Was do obejrzenia i poznania polskiej marki lamp łazienkowych AJO. Dziś poruszę temat umywalek, których wybór jest naprawdę spory. Postaram się pokazać najpopularniejsze modele i na konkretnych przykładach opisać ich kształt i sposób montażu. Zapraszam do oglądania umywalek w naszym salonie. Jako pierwszą pokażę klasyczną umywalkę Elita Maxxi 80 umieszczoną na szafce. Umywalka ta może być osadzona również na dłuższym blacie, jednak należy pamiętać, by dosunąć ją bezpośrednio do ściany. Posiada otwór na baterię, więc nie musimy jej odsuwać, by umieścić baterię w blacie. Jest to umywalka wpuszczana w blat, czyli jej głębokość zajmuje powierzchnię górnej części szafki. Kolejnym rodzajem umywalki, której głębsza część znajduje się pod blatem, to umywalka podblatowa. Różni się od poprzedniej tym, że żadna z jej części nie znajduje się na blacie. Przykładem jest umywalka Laufen Pro S. Zaletą takiego rodzaju umywalki jest łatwość utrzymania w czystości blatu. Należy jednak pamiętać, że krawędź blatu jest wtedy odsłonięta i blat powinien być wykonany z materiału odpornego na wodę. Najpopularniejszymi ostatnio umywalkami są umywalki nablatowe bez otworu na baterię. Osadzamy je na blacie wykonanym z dowolnego materiału. Wybór kształtów tego typu umywalek jest ogromny. Ich zaletą poza designerskim wyglądem jest fakt, iż nie zajmują miejsca pod blatem. Umieszczając ją na blacie i podwieszając pod blatem szuflady, miejsce w szufladzie zajmuje tylko syfon. Dzięki temu mamy więcej miejsca do przechowywania kosmetyków i akcesoriów. Przykładem jest umywalka Cori 61 marki Excellent. Prostokątny kształt jest popularny i często stosowany w łazienkach o nowoczesnym charakterze. Baterię w tym wypadku umieszczamy za umywalką na blacie lub stosujemy baterię ścienną podtynkową, jak w tym wypadku. Przykładem umywalki nablatowej jest również prosta, okrągła misa o nazwie Ovia 35, również marki Excellent. Pokazuję ją nie bez powodu. Jeśli mamy niewiele miejsca na blacie, ta umywalka będzie idealna, gdyż jej średnica w najszerszym miejscu ma zaledwie 36 cm. Jest dosyć głęboka, więc mimo małych rozmiarów będzie praktyczna w użytkowaniu. Jest to umywalka bez otworu na baterię, więc baterię umieszczamy albo w ścianie, albo na blacie.
Chciałabym na tym przykładzie wspomnieć o ważnej zasadzie. Jeśli blat w łazience na wskutek braku miejsca będzie miał ograniczoną głębokość, zdecydujmy się na umywalkę okrągłą lub owalną. Dzięki temu baterię będziemy mogli umieścić skośnie, czyli tak jak tutaj. W innym wypadku umywalek prostokątnych bateria będzie musiała być za umywalką, co zwiększy konieczność pogłębienia blatu lub będzie trzeba ją zamontować zupełnie z boku. Jeśli oczekujemy bardziej finezyjnego kształtu umywalki, zwróćmy uwagę na modele producenta Marmorin. Pokażę dla przykładu umywalkę z serii Alice. W tej serii występuje również wanna w tym wyjątkowym kształcie. Forma umywalki przypomina kształt liścia lub kwiatu i na pewno zrobi duże wrażenie w łazience. Umywalka ta świetnie sprawdzi się również w sytuacji, gdy blat w łazience będzie mniejszy, gdyż jej wymiary to 55 cm szerokości i tylko 33 cm głębokości. Należy jeszcze wspomnieć na przykładzie tej umywalki, że głębokość blatu może w tej sytuacji być mniejsza o 7 cm, dlatego że na blacie musi znaleźć się tylko dolna część umywalki. Od niedawna coraz popularniejsze są umywalki nie tylko w kolorze białym, ale czarnym oraz w wielu innych odcieniach. Chciałabym pokazać przykład umywalki firmy Elita o nazwie Navy Blue. Jak sama nazwa wskazuje, jest to umywalka w kolorze granatowym. Ceramika w kolorze innym niż biały nadaje wyjątkowy charakter wnętrza i naprawdę polecam, by odważyć się i przełamać stereotypy, wybierając ceramikę w kolorze. Gwarantuję, że dzięki temu uzyskamy znakomity efekt we wnętrzu. Przykładem umywalki, która jednocześnie może być nablatowa lub zawisnąć na ścianie bez blatu, jako umywalka ścienna, jest interesująca w kształcie umywalka Alessi One firmy Laufen. Poprzez jej wydłużoną formę część umywalki pełni funkcję blatu. Przeznaczona jest do nieco większych łazienek, gdzie na pewno będzie pełniła główną rolę we wnętrzu. Można zamówić ją z otworem na baterię lub jeśli planujemy baterię ścienną bez otworu. Ciekawym typem umywalki są modele wolno stojące z postumentem. Jako przykład pokażę piękną umywalkę Marmorin serii Duo. Jak w poprzednim przykładzie umywalki tego producenta mamy tu również dopasowaną wyglądem wannę wolnostojącą. Charakter tej umywalki zdecydowanie nadaje czarny postument. Idealnie będzie wyglądała w łazience wyłożonej biało-czarnymi płytkami, ale nie tylko. Umywalki wolnostojące występują z otworem na baterię lub jak w przypadku tego modelu bez otworu. Jeśli nie mamy możliwości zainstalowania w ścianie baterii podtynkowej, proponuję wysunąć nieco ściankę, nadbudowując jej część, by umieścić w niej podtynkową część baterii. O bateriach wspominałam w jednym z poprzednich odcinków. Zachęcam do obejrzenia.
Temat modeli umywalek jest bardzo rozległy. Mam nadzieję, że podsumowując ich rodzaje ułatwiłam Wam podjęcie decyzji zakupowej. Zapraszam do salonu HOFF, gdzie świetnie wykwalifikowani sprzedawcy na pewno doradzą, jaka umywalka będzie idealna do Waszej łazienki. Znajdziecie tu wiele ciekawych kształtów i kolorów ceramiki łazienkowej oraz mnóstwo innych produktów znajdujących zastosowanie we wnętrzu. Zapraszam.